Dobra, pokażę Wam dzisiaj taką metodę na klatkę piersiową. Jakbyście chcieli zmaksymalizować pompę albo czegoś nowego potrzebujecie, to pokażę Wam, ja już to przez długie lata robię, powiem szczerze, że to ćwiczenie robiłem już 25 lat temu. Pokażę Wam, jak się robi to ćwiczenie, które nazywa się wyciskanie sztangi na ławce płaskiej, ale pokażę Wam w nowej wersji. Tylko musicie dobrze popatrzeć, o co mi chodzi. Ten ruch jest, w jednym ruchu jest półtora ruchu. Czyli wyciskacie raz, bez zatrzymania połówkę. Dopiero jak zrobicie półtora, zatrzymujecie, blokujecie ręce. I znów jedziemy raz bez zatrzymania połówka. Czyli odbijacie po pierwszym i połówkę dobijacie i wtedy stop. Zobaczcie. O co chodzi? Ważna jest ta połówka. Czyli nie może być ruch ani za krótki, ani prawie cały. On musi dojść do połowy. Dlaczego? Bo w tej połowie jest najgorzej zatrzymać ruch. Na tym to polega. Żebyście w połowie się musieli jakby zatrzymać, popchnąć i najtrudniejszy moment wyłapać. Wtedy będzie ta maksymalizacja tych półtora ruchu. Więc pamiętajcie, w połowie ruchu musi być w połowie odbicie i dopiero po półtora zatrzymujecie. I moja propozycja, bo my tak robimy z kolegą. Pierwsza seria ciężar maksymalny na 10 półtora. Wyjdzie jakby 20 ruchów, ale półtora dziesiątek. Potem zmniejszacie w drugiej serii ciężar, dajecie troszkę mniej. Ja zacząłem od 60, niby śmiesznie, ale spróbujcie. Teraz miałem 15, czyli 50, a w trzeciej zejdziemy na dziesiątki i robimy 10 powtórzeń, 12 powtórzeń i w trzeciej 15. Może Wam się wydawać śmiesznie, w moim przypadku wyciskanie 40 kg, ale po trzech seriach i półtora ruchach zobaczycie, że w ostatniej wyjdzie Wam najciężej. Spróbujcie i dajcie mi znać, jak Wam to poszło na treningu. Przepróbujcie to i napiszcie mi, jak Wam to weszło. Zachęcam do subskrybowania. Walczymy o pierwszy 1000 subskrybentów. Dziękuję wszystkim, którzy są ze mną. I co?
Robimy formę.